Dobra, skakujemy. I cóż jest dalej? Aż takiej fotograficznej pamięci nie mam i nie pamiętam, co to jest. <sighs> Ale tak naprawdę jak grałem pierwszy raz, to też nie miałem żadnych problemów z przejściem. Chociaż tutaj miałem problem. A to już nie jest problem, patrzcie to. Hop. I ziomal idzie z taką larwą. Zaraz zobaczycie, bo mnie ta larwa też niedługo dorwie i... I zaraz zobaczycie, co ta larwa robi. Psuje nam umysł. O, wow, wow. I teraz musimy tego ziomala wziąć. No, chodź tu, ziomal. No tu taka pułapka będzie zastawiona przez tubylców. Tak, jak ja bym zeszedł tam na tą lin linę, to by było kiepawo ze mną. Oj, i patrzcie to. Ofiarą jest on, nie ja. Ten piasek. To jest czysta magia. O. A nie, to jeszcze nie tutaj, to jeszcze nie tutaj te larwy. Ta larwa to jeszcze nie tutaj. Ej, oj. Coś mam przeczucie, że zaraz zostanę zaatakowany przez krwiożerczą larwę. I tu, tu, tu trzeba przeskoczyć. A nie, tu bo trzeba wskoczyć na to. Zobaczycie. Zaraz uniknę śmierci, bo będę chytrzejszy, sprytniejszy od takich, od tych tubylców, którzy zastawili pułapki na mnie. Tak, i teraz nie mogę nacisnąć. Teraz muszę przeskoczyć. Teraz będą tacy tubylcy gonić. Tu, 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 tu. A hop. I ten teraz nadepnie. Hop. I ten teraz wejdzie na to i, i nie żyje. Dziękuję bardzo. Chyba nie byli przy budowie tych pułapek, <laughs> tak mi się wydaje. O! Udało się. Biegniemy dalej. Mały chłopcyk. To jest najprawdopodobniej Afroamerykanin. Dobra, schodzimy. A, już wiem, co tu zrobić. Trzeba podstawić tutaj wózek. Op. No, ej, nie właśnie, masz podstawić tam wózek. Dojedzie? Nie. Dojechał. I teraz taka sztuczka z liną. Oczywiście piły muszą być. Nie wiem, jakby nie mogli wymyślić czegoś innego. Nie wiem, tu mi, może mi się za pierwszym razem nie udać. O, to znaczy tu mi się uda za pierwszym razem. Oj, albo nie. O, udało mi się za pierwszym razem, ale teraz mi się może nie udać za pierwszym razem. Nie, bo ja to mogę ruszyć, to mogę skoczyć. Ej, sorry, to może mi się uda za pierwszym razem.
Do końca. O! Szybko, szybko, Limbo, chłopczyku! No nie! Zabrakło dosłownie milimetry. Teraz będę się wszystko od nowa, tak? To znaczy to... No tą zagadkę od nowa całą, super. Straciliśmy cenny czas. Cenne, me cenne megabajty filmiku, tak. Teraz, teraz powinno nam się udać. Tak sądzę. Takie mam przeczucie, że mi się uda. Musiał trochę jeszcze bardziej pociągnąć tę linę, poczekać trochę. No ale milimetry zabrakło dosłownie, kurczę, to było chamskie takie trochę. Wejdę na samą górę, żeby szybciej tak jakoś. Chyba mi się nie uda. Fuck. O fuck! O, udało mi się. Fuks, cud, fuks, cud tutaj. Hop. Teraz. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Jezu, udało się. Leciutko, lekkim dydem teraz. Ale wtedy zabrakło naprawdę milimetry. Ta otchłań tam w tle to jest masakra. <clears throat> I teraz jakiś... Nie wiem, co to jest, krwiożercze coś, jakieś bydle. Nie wiem, co to jest. Wiecie co, przejdę tą larwę i będę kończył, zobaczcie, teraz padnie nam. I my nie możemy nic zrobić, tylko możemy go zwalniać albo przyspieszać, o. Za pomocą lewej strzałki, o. I on reaguje na światło. Jak jest światło, to zmienia kierunek. No nie wiem, no to po prostu nie mogę nim teraz sterować. Tak, no tak. Tylko, o, i skakać mogę. O, i, i, tero, i to właśnie, to, to coś musi to zjeść. Te, tą larwę. To światło. I zmienię kierunek. Będę musiał skoczyć na skrzynkę. Patrzcie, hop. I to mi zje i już będę mógł normalnie sterować postacią. Dziękuję. Aha, miałem, jak, miałem przejść tą larwę, dobra. Więc jest to koniec tego odcinka. Zagrajmy w Limbo. Subskrybujcie. Nie, to jest tak. To jest koniec tego odcinka. Zagrajmy w Limbo. Naprawdę ten odcinek był mroczny. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oceniajcie. Peace!